Słuchasz podcastu Everest Lidera.
Cześć, nazywam się Ania Sarnacka-Smith. Zawodowo jestem konsultantem H R, menadżerem, właścicielką firmy Effectiveness kropka p l, która z wykorzystaniem badania kompetencji D I S C D trzy wspiera liderów we właściwym doborze pracowników, utrzymaniu zaangażowania zespołu, wykorzystując swoje najlepsze zasoby, bez wchodzenia w utarte schematy. Tytuł tego odcinka to Jak chwalić, by nie zepsuć pracownika, czyli siedem wskazówek do skutecznego udzielania pozytywnej informacji zwrotnej. Cześć, dzień dobry. Zapraszam Cię na pierwszy odcinek podcastu Everest Lidera. Jak to przy nowych projektach bywa, może powinnam teraz powiedzieć, że jestem i podekscytowana, i zestresowana. No w moim przypadku jest tak, że jestem podekscytowana, bo co by nie patrzeć, no w świat wypuszczam moje nowe zawodowe dziecko. Z drugiej strony jestem nie tyle zestresowana, co chyba bardziej taka zmobilizowana do tego, żeby to zadanie dobrze wykonać. A kiedy mówię dobrze, to mam na myśli to, żeby zostawić Cię z taką garścią naprawdę informacji praktycznych do wykorzystania w pracy z zespołem. I kiedy szukałam pomysłu do tego, czego ma dotyczyć nasze premierowe spotkanie, to odpowiedziałam sobie na pytanie, co mi dzisiaj szczególnie pomaga efektywnie prowadzić zespół Effectiveness, ale też zderzyłam to z doświadczeniami menedżerów, z którymi na co dzień pracuję. I okazało się, że to chwalenie jest dla nas ważnym tematem, ale też tematem, który nie zawsze wiemy, jak ugryźć, żeby z tego naprawdę czerpać. No to co? Zmierzymy się dzisiaj z nim. Tyle słowem wstępu. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Szefowie niechętnie chwalą, bo martwią się, że zepsują pracownika, a ten osiądzie na laurach. No tak pięknie sformułowałam wniosek po lekturze różnych dyskusji medialnych, po rozmowach właśnie z klientami, z szefami zespołów. I rzeczywiście, tak jak wspomniałam, widzimy potrzebę chwalenia, widzimy zasadność, ale też mamy takie obawy, czy to więcej nam szkody nie przyniesie niż pożytku. Ja tak sobie myślę, że ten problem jest bardziej złożony. I on się bierze z tego, że nie zawsze dobrze wiemy, czym w ogóle jest chwalenie. Po drugie, my też nie zawsze wiemy, po co my mamy chwalić. Po trzecie, jak my mamy to robić. No i tutaj są te pytania, jak często, jakimi słowami i tak dalej. No i jasne, że nawet zadając te pytania, no ja generalizuję, bo są wśród nas osoby, które pewnie no perfekcyjnie władają, chciałoby się powiedzieć, chwaleniem. No ale wierzę, że jednak większość z nas podchodzi do tego chwalenia no trochę z dystansem, może trochę z oporem. No to poprzyglądajmy się temu. Zaczniemy od tego pierwszego pytania, w ogóle co to jest chwalenie? No i sobie pogrzebałam w różnych źródłach, w różnych nawet definicjach słownikowych i okazało się, uwaga, że chwalenie to mówienie o kimś z uznaniem, podkreślanie mocnych stron i zasług. No kiedy tak sobie spojrzymy na to chwalenie i wrócimy do tematu dzisiejszego spotkania, czyli jak chwalić, by nie zepsuć pracownika, tak sobie myślę, że gdzieś tutaj coś nie współgra, że samym chwaleniem od tak nikogo nie zepsujemy, no bo to jest konstruktywna informacja o tym, co druga osoba zrobiła dobrze, z jakich mocnych stron skorzystała, no i jak ma ten swój potencjał rozwijać. Więc chwalenie, tak sobie myślę, warto, żebyśmy oddzielili od przechwalania pracownika. Nie, chwalenie jest konstruktywnym ponazywaniem tego, co zostało zrobione dobrze i jak z tego czerpać w przyszłości. Tak sobie jeszcze też myślę o tym, że to chwalenie no nie jest nagle taką, wiesz, aureolą, którą dajemy pracownikowi. To nie jest tak, że on nagle zaczyna błyszczeć i będzie nieskazitelny. Nie, on dalej zostanie człowiekiem. On też będzie popełniać błędy, on będzie miał obszary do rozwoju i będzie przestrzeń do tego, żeby, jak trzeba, udzielić też korygującej informacji zwrotnej. Więc to jest pierwsza rzecz. Wiemy już, co to jest chwalenie. Idźmy sobie dalej. Po co w ogóle my mamy chwalić? Po co to robić? No i teraz może sprzedam Ci taki banał. A mianowicie potrzebujemy chwalić po to, żeby mieć zaangażowanych pracowników. I potwierdziło mi to badanie opinii, które przeprowadziłam na potrzeby pisania książki Siła różnic w zespole. Przeprowadziłam je na grupie aktywnych zawodowo Polaków. I co się okazało? czterdzieści trzy procent kobiet i mężczyzn, bo tu nie było różnicy, jeśli chodzi o płeć, powiedziało, że satysfakcja z pracy kojarzy im się z docenieniem. Pytani dalej wyjaśniali, że między innymi chodzi właśnie tutaj o pozytywne wzmocnienie ze strony przełożonego, a to przekłada się na długofalowe zaangażowanie. No więc mamy odpowiedź na pytanie o to, po co chwalić. Ale ciekawe jest to, że nie wszyscy czują się przez szefów właśnie chwaleni, chociaż tego bardzo potrzebują. I te informacje odnalazłam w innym źródle, a mianowicie indeksie docenienia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. I tam pytano Polaków o to, od kogo najczęściej otrzymujesz pozytywną informację zwrotną. Może dla Ciebie to nie będzie szokujące, a może i będzie, dla mnie było, bo okazało się, że tę pozytywną informację otrzymujemy wpierw od kolegów, od koleżanek zespołu, a dopiero później od przełożonego. No niby drugie miejsce zajmuje ten przełożony, no ale jednak nie pierwsze. A myślę sobie, że warto, żebyśmy trochę zmieniali perspektywę i myśleli o tym, co zrobić, żebyśmy jednak byli na tym miejscu pierwszym jako przełożeni. Ta informacja okazuje się, że jest bardzo ważna dla Polaków, bo w tym samym badaniu pytanie o to, czyja informacja zwrotna dla Ciebie ma największą wartość, no to uwaga, w ogóle siedemdziesiąt trzy procent osób wskazało, że bez względu na to, kto jej udzieli, ona jest ważna. To to mi pokazuje, jak mocno potrzebujemy od innych, w tym od przełożonych, pozytywnego wzmocnienia. Więc wiemy już, co jest z tym chwaleniem, gdzie jesteśmy z tym chwaleniem i gdzie jako przełożeni możemy się odnaleźć. To poprzyglądajmy się teraz temu, skąd w ogóle bierze się Niechęć wobec chwalenia, czy takie właśnie dylematy, chwalić, nie chwalić, albo takie doświadczenia wokół tego, że chwalenie niekoniecznie działa, a ja tutaj mówię przecież o jakimś zaangażowaniu. Przedstawię Ci teraz kilka przyczyn, dla których moim zdaniem chwalenie może być wyzwaniem. Słuchając, sprawdzaj sobie, które z tych przyczyn może najbardziej z Tobą rezonują. Jedna, a może kilka, bo one też ukierunkują Cię na to, co z tym chwaleniem możesz zrobić, żeby ono było rzeczywiście dla Ciebie użytecznym narzędziem menedżerskim. I zaczynając od ogółu, przechodząc do szczegółów. Tak sobie myślę i podpieram to doświadczeniem własnym i innych menedżerów. Główną przyczyną, dla której wcale niełatwo jest nam chwalić, jest to, że chwalenie jest informacją zwrotną. Tak. Ono jest pozytywną informacją zwrotną, ale wciąż to jest informacja zwrotna. No a większość z nas kojarzy informację zwrotną z czymś krytykującym, z tym trudnym komunikatem. Kojarzy właśnie jakby z lękiem, ona wiąże się jakby z trudnymi doświadczeniami. Stąd samo mówienie o chwaleniu, czy myślenie o chwaleniu nie przychodzi nam z łatwością. To jest też tak, że my często nie mamy dobrych doświadczeń z chwaleniem. Nasi pracownicy mogą też nie mieć dobrych doświadczeń z chwaleniem i wcale środowisko pracy niekoniecznie temu chwaleniu może sprzyjać. No bo właśnie nawet wyobraź sobie, idziesz do pracownika, chcąc go pochwalić, a ten już sobie myśli o tym, dobra, dobra, chwali mnie i ciekawe, jakiego zaraz na mnie haka wyciągnie, tak? Co tam jeszcze w zanadrzu ma trudnego mi do powiedzenia. Więc to otoczenie dotyczące chwalenia nam nie sprzyja, bo szczególnie w polskiej kulturze informacja zwrotna wcale nie jest wciąż dobrze postrzegana, chociaż to się zmienia i nad tym mocno pracujemy. To, że jest taka tendencja do tego, żeby informację zwrotną, czyli tutaj też chwalenie, ale trochę pomijać i koncentrować się na czymś negatywnym, potwierdziło mi znowu przeszukiwanie mediów. Otóż szukałam takich inspirujących cytatów, takich myśli wokół chwalenia i feedbacku i trafiłam na myśl Steve'a Armstronga, często przywoływaną, kiedy mówi się o informacji zwrotnej, i on powiedział tak: niczego dobrego nie można się spodziewać, gdy nie ma informacji zwrotnej. No i sprawdzałam w polskich źródłach, jak ta jego wypowiedź jest komentowana. No i nie przesadzam. dziewięćdziesiąt dziewięć procent komentarzy odnosiło się do tego, że no tak, potrzebujemy feedbacku, potrzebujemy korygować zachowania, bo w innym wypadku no firma będzie miała problem z tym, żeby iść do przodu. No i teraz halo, halo. Czy Armstrong rzeczywiście miał na myśli tylko negatywną informację zwrotną? No niekoniecznie. Mogło być tym tam pochwała, ale my z klucza, szczególnie w naszej polskiej kulturze, postrzegamy informację zwrotną jako coś do poprawy. A to nie jest do końca tak. Kolejna rzecz, z której może właśnie wynikać to, że nieprosto nam przychodzi chwalenie, no to jest coś, o czym chwilę temu wspomniałam. Mało kiedy Mieliśmy dobre wzorce. I to jest tak, że kiedy rozmawiam z menadżerami o tym, to mam takie gdzieś przekonanie, że czasami jakbyśmy chcieli sobie samym i innym udowodnić, że nie do końca tego chwalenia potrzebujemy. Przypominają mi się takie rozmowy, kiedy słyszę, czy dostaję taki komentarz. Ania, mnie tam nikt nie głaskał, a wyszedłem na ludzi. Ja potrzebowałem sam się motywować, nie potrzebowałam żadnego chwalenia. I niekoniecznie wierzę w to, że inni też tego potrzebują. No jak sobie trochę rozpracowujemy to, to okazuje się, że no właśnie tak mówią osoby, które nie mają dobrych doświadczeń z szefami. Mało kiedy takie osoby były przez szefów chwalone. No więc ja drążę dalej i pytam, no okej, ty masz takie doświadczenie, no ale wyobraź sobie, że masz szefa, który cię chwali, chwali cię konstruktywnie, czyli dostajesz bardzo konkretną informację zwrotną. No to skrzywdziłoby cię to? No i okazuje się, że nie skrzywdziłoby, a wręcz dodałoby skrzydeł. Zmierzam do tego, że nie przekładajmy na innych swoich doświadczeń. To, że nie mieliśmy czy nie mamy chwalących nas szefów, nie oznacza, że nasi pracownicy tego nie potrzebują. Oni tego potrzebują, więc warto to im dać. Często też słyszę tak, że ja chwalę, ale to nic nie daje. To wcale się nie przekłada na jakieś widoczne efekty, na zaangażowanie. No i kiedy słyszę to, no mówię okej, znowu tak e, trochę prowokuję do konfrontacji i mówię, wyobraź sobie, że jesteś bardzo zadowolony z naszej rozmowy i proszę cię o to, żebyś mnie pochwalił. Tak jakby rozmawiamy, z czego ta osoba mogła rzeczywiście by być zadowolona. No i okazuje się, że najczęściej słyszę super, gratulacje, dobra robota. No i powiem Ci szczerze, że kiedy ja słyszę taką pochwałę, no to nie powiem, że to nie jest miłe. Okej. Natomiast czy ja rzeczywiście biorę to do siebie? Czy rzeczywiście taka pochwała by mnie uskrzydliła? No niekoniecznie. Teraz poprzyglądajmy się temu. Tu jest odniesienie mocno do zadania, do tej dobrej roboty, która de facto dla mnie nic nie oznacza. Ja nie do końca wierzę, że ta osoba w ogóle wie, o czym mówi. I mówię tu o swoich doświadczeniach, ale też często słyszę to od członków zespołu. I nie zrozum mnie źle, nie uważam, że w powiedzeniu dobra robota czy gratuluję jest coś złego. Natomiast jeśli chcesz, żeby rzeczywiście chwalenie przełożyło się na zaangażowanie, to warto tej pochwały udzielać konstruktywnie. Czyli tak jak o tym wcześniej mówiłam, czyli odnosząc się do bardzo konkretnych zachowań. Czyli tutaj na przykład dobrze by było, żebym od tej osoby, którą prowokowałam, usłyszała, że na przykład to, jak poprowadziłaś spotkanie, odpowiadało ustalonym celom. To, jak dobierałaś argumenty w rozmowie, jakby mnie przekonywało. Ważne było dla mnie to, że odnosiłaś się do bardzo życiowych sytuacji. Jakby czułem, że siebie w tym odnajdywałem. Kiedy ja mam dużo takich konkretów, ja wtedy sama mi jest łatwiej odczytać taką informację, w niej się odnaleźć i coś sobie z niej wyciągnąć. I taka pochwała przełożyłaby się na moje zaangażowanie. Sprawdź, jak chwalisz.
Powiem Ci tak, nie mamy nic do stracenia. Zawsze możemy, jak to mówię, wrócić do starych nawyków. Ale idźmy dalej. Mówiłam o tym, że często szefowie chwalą, ale niekoniecznie to daje, to sobie rozpracowaliśmy. Ale ciekawostka jest taka, że zdarza się, że zakładamy, że nasi pracownicy będą wiedzieć, że my jesteśmy z nich zadowoleni, więc dlatego ich nie chwalimy. Jakby chwalimy w domyśle, ale nie werbalizujemy tego chwalenia. Czyli innymi słowy, każemy im się domyślać chwalenia. No i nie do końca dla mnie ten tok myślenia ma sens, bo gdyby pracownicy mieli się tego domyślać, no to po cóż nam udzielać korygującej informacji zwrotnej? No przecież tak samo mogą się jej domyślać, nieprawda? Więc nie. Oni nie będą siedzieć w naszych myślach, oni potrzebują usłyszenia, z czego jesteśmy zadowoleni. Chcą usłyszeć, co robią dobrze, jak mogą te swoje mocne strony wykorzystywać. Więc nie trzymajmy tego dla siebie, nie zepsujemy tym pracownika, nie nałożymy im aureoli na głowę. Nie, pomożemy im się rozwijać, bo to jest celem tej informacji zwrotnej. Kolejną przyczyną, dla której nie zawsze chwalenie okazuje się być mocnym narzędziem, jest ta, że jako liderzy zespołów myślimy, że chwalimy, ale nie zawsze, uwaga, to robimy. I przychodzi mi na myśl taka rozmowa z dyrektor sprzedaży. Ja pracowałam z nią indywidualnie. Celem naszych spotkań było to, żeby zmapować z wykorzystaniem badania D I S C D trzy, co jest takiego mocnego w jej ludziach, dzięki czemu realizują cele i też jak te mocne strony wesprą nową strategię sprzedaży, czyli poukładanie wszystkiego tak naprawdę od początku, mając na uwadze nowy kierunek działania. I ona to zadanie wykonała bardzo sprawnie, bardzo fajnie poprzypisywała te mocne strony do konkretnych projektów, do profilu klienta. Na koniec coś mnie tknęło i zapytałam ją o to, jak często mówisz swoim osobom o tym, za co ich cenisz. Jak często to, o czym ty mi opowiedziałaś, jak często im ty to mówisz? No i zapadła cisza. I ona mi powiedziała po chwili, że kiedy usłyszała to moje pytanie, to ją to pytanie bardzo mocno zatrzymało, bo sobie uświadomiła, że temu konkretnemu zespołowi ona jeszcze nigdy tego nie powiedziała. I zdała sobie sprawę, że ona myślała, że ona chwali, ale ona nigdy nie chwaliła. Sprawdź, czy przypadkiem gdzieś też siebie w tym nie odnajdujesz, że nie każesz im domyślać się, za co ich cenisz, a może wydaje ci się, że mówisz, a niekoniecznie to robisz. No i idźmy sobie dalej. Też przyczyną, dla której nie zawsze chwalenie przychodzi nam z łatwością, jest to, że myślimy o chwaleniu przez pryzmat skrajności. To znaczy, że jeśli pochwalę albo zacznę częściej chwalić, no to właśnie zaraz zepsuję pracownika, czyli no już nic z niego nie będzie i to chwalenie przyniesie mi więcej szkody niż pożytku. No tak się nie wydarzy. Psychika ludzka nie jest tak skonstruowana. Chodzi mi o to, że świat i też nasza współpraca z zespołem Nie jest czarna albo biała. Nie ma szans na to. Tam są też kolory, tam są szarości, tam jest czerń i tam jest biel. I potrzebujemy, jak to w przyrodzie, równowagi. Więc kiedy chwalisz, czy zaczniesz może jeszcze nawet bardziej chwalić, częściej chwalić, nie oznacza, że nagle zawęzi się przestrzeń do tego, żeby udzielać krytyki naturalnie, kiedy ona będzie potrzebna. No i idziemy dalej. Co się okazuje? Zdarza się, że nie jest prosto nam chwalić innych, dlatego że, uwaga, nie wiemy, za co mamy pochwalić pracownika. I mówię tutaj o takich sytuacjach, kiedy rzeczywiście no, mamy powód, żeby kogoś pochwalić. Ale ja słyszę często o tym, zresztą sama tego przez długi czas doświadczałam, że niby ja chciałam docenić, ale gdzieś brakowało mi słów. Albo no właśnie nie do końca widziałam, jak to wszystko ponazywać i za co konkretnie. No co się okazuje i czego ja doświadczyłam, to to, że było mi z tym trudno, bo tak naprawdę ja bardzo mało znałam pracowników. I to, czym się dzisiaj zajmuję zawodowo, wynika z tego, że właśnie dzięki badaniom kompetencji ja nauczyłam się pracowników, nauczyłam się ich lepiej, ja poznałam ich lepiej. Ja dzisiaj bardzo dobrze rozumiem, co jest mocną stroną każdej osoby, która ze mną pracuje, ale też co jest potencjalnym ograniczeniem. Ja mam łatwość wyłapywania tego, ja mam łatwość mówienia o tym. Stąd chwalenie przychodzi mi dzisiaj z łatwością, bo ja wiem bardzo konkretnie, do jakich zachowań się odwołać. Ono mi pomogło, informacje z badania D I S C D trzy pomogły mi poukładać informacje o moim zespole i dzięki temu też ten feedback jest konstruktywny. I ostatnią przyczyną, którą upatruję jako taką trudność w chwaleniu, jest osobowość. I do czego zmierzam? I tu mocno też się odwołam do swego doświadczenia, do swego przykładu. Ja jestem osobą bardzo silnie nastawioną na zadanie. No jestem osobą też taką dominującą, ale też taką bardzo sumienną, nastawioną na jakość. I po prostu naturalnie w moim stylu komunikacji przychodzą mi z łatwością komunikaty wokół tego, co należy poprawić, co powinniśmy zrobić lepiej. I mam najlepsze intencje. Myślę też o rozwoju pracownika, ale nie przychodzi mi od tak mówienie o tym, nazywanie tego, z czego jestem zadowolona, z czego jestem dumna, co widzę, że ktoś zrobił na przykład, czy zgodnie z oczekiwaniami, czy nawet przekroczył moje oczekiwania. To mi nie przychodzi naturalnie. Ale kiedy ja rozumiem swój styl menedżerski, kiedy ja to wszystko wiem o sobie, no to ja wiem, jakie zachowania potrzebuję wzmocnić, no żeby tę równowagę utrzymać, żeby nie tylko rozwijać pracowników korygującą informację zwrotną, ale przede wszystkim też chwalić. Więc rozumienie siebie bardzo mi w tym pomogło. To były przyczyny, dla których moim zdaniem Wcale nie tak prosto jest nam chwalić. To wszystko możemy wiedzieć, że powinniśmy robić, no ale są powody, dla których wcale to nie jest takim naszym nawykiem. Mam zatem omówione wyzwania związane z chwaleniem, więc przejdźmy do rozwiązania, czyli do tego, jak chwalić dobrze. Dobrze to znaczy, żeby rzeczywiście przekładało się to na zaangażowanie Twoich pracowników i żeby tam się nikt nie zepsuł chociaż. To przechodzimy już do konkretów. I powiem Ci o siedmiu rzeczach, o których ja pamiętam. Ja ułożyłam sobie takie siedem wskazówek dla Ciebie, jakby wierzę, że będą to informacje, które sobie możesz wziąć, zachować i wdrażać w swojej menedżerskiej pracy. Otóż pamiętam o tym, i to jest wskazówka numer jeden, że chwalenie jest informacją zwrotną, a moim liderskim zadaniem jest udzielanie feedbacku. I tak często, jak ku temu jest potrzeba, czyli tak często, jak pracownik no na to zasłużył, to znaczy no wykonał coś dobrze, wymaga to pochwały, więc ja nie trzymam tego dla siebie, ale tego pracownika chwalę. Pamiętam o tym, że to jest zwyczajnie jednym z moich zadań, jakby w roli, w której ja pełnię, więc wywiązuję się po pierwsze ze swojego zadania. Druga wskazówka dotyczy tego, czym jest chwalenie, jakiemu celowi ma służyć. Otóż pamiętam o tym, że chwalenie ma rozwijać pracownika i jego mocne strony. Więc tutaj znowu nie ma nic wspólnego z wkładaniem żadnej aureoli mu nad głowę. Nie, nie zepsujesz go, nie uczynisz go świętym. On będzie cały czas prawdziwym człowiekiem ze swoimi mocnymi stronami, ale i ograniczeniami. Ale ja mam chwalić po to, żeby właśnie to, co w nim jest dobre, mogło się rozwijać i znowu to jest moim menedżerskim zadaniem. Więc jeśli to jest moim zadaniem, no to ten pracownik też tego potrzebuje. Ta informacja ma służyć rozwojowi. Trzecia wskazówka brzmi tak. Zostawiam na boku swoje doświadczenia. I to jest to, o czym wspominałam wcześniej. To, że na przykład nie każdy z moich szefów mnie chwalił, nie może determinować tego, w jaki sposób ja będę prowadziła zespół. Jeśli ja dzisiaj wiem, że chwalenie jest potrzebne, no to już nie mówię sobie, o, mnie tam nikt nie głaskał i tyle. <laughs> Mam was w nosie. No nie. Twoi pracownicy potrzebują chwalenia. Jeśli czujesz, że ono nie przekłada się na efekt, a może już to robisz, to poprzyglądaj się temu, jak możesz zrobić to inaczej. A jak to zrobić inaczej, jeśli coś do tej pory nie działało? To dla mnie takim kluczowym elementem chwalenia jest wskazówka numer cztery, a mianowicie chwal, ale rób to szczerze. I tutaj mocno chcę podkreślić, że w moim przypadku nie działają żadne modele udzielania informacji zwrotnej, formuły.
No, na moją osobowość, na mój sposób pracy z zespołem to nie działa. To, co najbardziej działa, to gdzie widzę efekty, kiedy naprawdę robię to od serca. Kiedy chwalę wtedy, kiedy ja sama czuję, że to jest spójne ze mną, kiedy ja z czegoś jestem bardzo konkretnie, rzeczywiście szczerze zadowolona, jestem z czegoś dumna, to nie trzymam tego sobie, tylko o tym mówię. Zatem szczerze stoi też to, że mówię to używając słownictwa, które jest spójne ze mną. No ja mówię to zwykle w formule tego, że jestem zadowolona, jestem dumna, jestem pod wrażeniem tego, co konkretnie ty zrobiłaś. Ale ważne, żeby operować no, słownictwem, które jest twoje. Wtedy będzie to prawdziwe, będzie szczere, to będzie spójne z tobą. Piąta wskazówka, która odnosi się do dobrego chwalenia, dotyczy tego, żeby chwalić konstruktywnie. Czyli tutaj nie chwalić tylko tą dobrą robotą, tymi gratulacjami i tym super, ale rzeczywiście, żeby to było odnoszące się do bardzo konkretnych zachowań pracownika, po to, żeby on słuchając tego mógł wyłapać, że ty wiesz, o czym mówisz, że rzeczywiście jesteś z tego zadowolony. Pracownicy mocniej nas słuchają, niż nam się to może wydawać. Szósta wskazówka brzmi tak. Chwal z ogromną uważnością i bacznością. Ja jestem z tych, którzy stawiają na pochwałę też w kontakcie wzrokowym. To znaczy mi dobrze sprawdza się to, kiedy ja widzę pracownika. Naturalnie staram się też chwalić mailowo, ale jeśli tylko mam przestrzeń do tego, żeby pochwalić twarzą twarz przez tak naprawdę dzisiaj przez ekran komputera, ale widząc tę drugą osobę, ja to robię. Wiem, że dzisiaj są też takie wskazówki wokół tego, że czasami lepiej to robić jest na przykład telefonicznie czy bez kamery, żeby mowa niewerbalna, emocje gdzieś zostały na boku, żeby to było konstruktywne, żeby no, te informacje przekazać. Natomiast kiedy ja widzę drugą osobę, pozwala mi też zareagować na to, jakby co się z nią dzieje, nawet też pozytywnego. I przypomina mi się tutaj rozmowa z jednym z moich pracowników, kiedy tę osobę rzeczywiście pochwaliłam, a ona po tej pochwale milczała. No i gdybym jej nie widziała, to bym sobie nie wiedziała, co mam myśleć. Natomiast no ja ją widziałam, ja przyglądałam się temu, co się dzieje i na to odpowiedziałam, mówiąc, że jakby proszę, żeby coś więcej mi powiedziała o tym, co się teraz dzieje, bo ja ją pochwaliłam, a nie mam od niej żadnej informacji. I nie wiem, co ona sobie wzięła z tego, co ja powiedziałam. No okazało się, że tak naprawdę ona nie wiedziała, jak ma zareagować, bo miała inne doświadczenia z pracy zespołowej i menedżerowie zwykle nie chwalili. I sama nie wiedziała, jak na to odpowiedzieć. Więc już dla mnie to była wskazówka, że to jest osoba, którą potrzebuję też wzmacniać w tym, żeby umieć otrzymywać, przyjmować pozytywną informację zwrotną. Też w ten sposób budować świadomość swojego potencjału. No i siódma zasada dotycząca chwalenia, taka wskazówka do Ciebie, brzmi tak. Chwaląc, pamiętaj o zasadzie jeden do pięciu i niech to chwalenie stanie się Twoim nawykiem. Chodzi o to, że w Sile różnic w zespole w ogóle opisuję bardzo dokładnie zasadę jeden do pięciu. Tutaj chodzi o to, że na jedną krytykę przypada pięć pochwał. I naprawdę nie zepsują one pracownika. Chodzi o to, że osoby, które z nami współpracują, mogą nawet się wypierać tego, że potrzebują pozytywnego feedbacku. Potrzebują. Zaufaj mi w tym. O tę chociaż jedną rzecz Cię proszę. Nie zepsujemy im, nie obrosną w piórka. Oni potrzebują na co dzień czuć, że są ważną częścią w zespole, że my widzimy wartość, którą wnoszą do zespołu. Wtedy jest im łatwiej też przyjąć korygującą informację zwrotną. Wtedy nam samym też będzie jej łatwiej udzielić i też ona przyniesie lepszy efekt. I ta zasada jeden do pięciu bierze się z tego, że to chwalenie powinno i warto, żeby było naszym nawykiem. No ale nawyki od tak się nie przytrafiają. One się biorą z, no, z praktykowania pewnych zachowań. Stąd na koniec do tego chciałabym Cię chyba zaprosić. No co tu dużo mówić, przejdźmy do działania. I co Ty na to, że na przykład myśląc o swoim zespole, wybierzesz jakąś jedną osobę, pomyślisz o niej przez pryzmat wartości, którą wnosi do zespołu, zachowania, które szczególnie cenisz u tej osoby i ją za to pochwalisz. Ale powiesz to też tak od siebie. Właśnie powiesz nie w formule dobrej roboty, ale podziękujesz jej, powiesz o tym, że jesteś zadowolony, dumny, pod wrażeniem tego, co wykonała i chcesz, żeby te mocne strony też rozwijała. Co ty na to? Zawsze pamiętaj, że jeśli poczujesz, że coś nie działa, zawsze można wrócić do starych nawyków, ale wierzę, że ten błysk w oku pracownika zobaczysz. I to jest to, czym się dzisiaj z Tobą chciałam podzielić. Zakończę nasze spotkanie taką myślą, którą zostawiłam w Sile różnic w zespole, w rozdziale, który zatytułowałam Przyłapuj ludzi na tym, co robią dobrze, a nie tylko na tym, co robią źle. Otóż łapanie kogoś na tym, co robi dobrze, wielu z nas nie przychodzi łatwo. Trudno odnaleźć potrzebę i sens tego. Niełatwo wypowiedzieć na głos. Jakby ktoś rzucił klątwę na środowisko pracy i jakby tam było to zakazane. Ale nic takiego się nie wydarzyło, więc nie wierz w to. Odczarujmy to, bo inaczej podusimy się niespełnionymi oczekiwaniami, myśleniem, że wciąż nie jestem wystarczająco dobry, poczuciem, że szef i tak się do czegoś przyczepi. Trudno na dłuższą metę w takim miejscu przebywać, a o szukaniu satysfakcji i długotrwałym zaangażowaniu, o które przecież dziś tak zabiegamy, nawet nie ma co wspominać. I z tym Cię zostawiam, mając nadzieję, że otrzymałeś dzisiaj ode mnie garść właśnie praktycznych informacji dotyczących chwalenia. No i na koniec, jako nowy podcaster, mam do Ciebie prośbę o zasubskrybowanie podcastu. Wtedy będziesz też otrzymywać informacje o nowych odcinkach, a zdradzę Ci, że kolejne spotkanie będzie dotyczyło pracowników, którzy mówią nam, że się starają, a niekoniecznie mają efekty.